Czym są wypełniacze i kiedy można je stosować? Pogłębiające się z wiekiem zmniejszenie ilości tkanki tłuszczowej oraz jej przemieszczenie ku dołowi sprawia, że twarz traci swoją objętość i owal. Zabiegi wolumetryczne pozwalają na skuteczne odmłodzenie twarzy oraz szyi poprzez przywrócenie utraconej objętości oraz poprawienie konturów twarzy. Jak działają wypełniacze? Zarówno kwas hialuronowy, jak i kwas polimlekowy to substancje, które występują w organizmie ludzkim w sposób naturalny. Z wiekiem następuje jednak wyraźne obniżenie ich poziomu. Nowoczesne preparaty wolumetryczne wstrzyknięte w miejsca wymagające wypełnienia w prosty i bezpieczny sposób nadają twarzy młodszy wygląd. Są to substancje, których działanie jest długotrwałe, jednak efekt nie utrzymuje się na zawsze. Wykorzystanie kwasu hialuronowego służy do uwydatnienia kości policzkowych lub przywrócenia im objętości, a także wypełnienia ubytków tkanki mięśniowej i kostnej. Kwas polimlekowy stosuje się do korekty i modelowania twarzy, likwidacji zmarszczek, korygowania braków tkanki tłuszczowej, modelowania owalu twarzy. Ponadto preparat regeneruje i odmładza skórę, pobudzając ją do syntezy kolagenu. Na jakie obszary twarzy stosuje się wypełniacze? Wypełniacze przywracają naturalną objętość w tych okolicach, w których najintensywniej następuje zmniejszenie ilości tkanki tłuszczowej. Dotyczy to przede wszystkim okolicy kości policzkowych, policzków, fałd nosowo-wargowych oraz kącików ust. Ponadto zabiegi wykonywane są na okolicach żuchwy i podbródka, a niekiedy na szyi i skroniach. Wypełnia się również oczodoły i tak zwaną dolinę łez.